No dobra, miałeś przecież ten, no. Przyniosłeś te coś? No zaraz ci pokażę, poczekaj. Masz pistolet wybuchający, tak jak prosiłeś. Żyjesz? Nic mi nie jest. No faktycznie. Dobra, idę. No, prosiłeś o te ciasto, no. No prosiłeś o wybuchające ciasto, co nie? No to. No tak, bardzo proszę. Ale to nie to. No bo to jest zwykłe ciasto. Nawet, no mówiłeś ciasto. Wybuchające ciasto, no to teraz, no to patrz. Bierzesz. Wybuchło. Racja, mogłem ci powiedzieć, że no. Ale widzę, że już za późno. No to sobie to wezmę bazukę. I patrzcie, jak strzela się bazuką. Ja żyję. Żyję. O, ja żyję. A, ja żyję w symulacji. Nie żyję.